A więc witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy podsumowywać rok 2023 na moim kanale. Ale zanim to subskrybuj kanał, taki sam czerwony przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknij tam na dole. Akurat w tym roku tak się fajnie złożyło, że 31 sierpnia to jest akurat niedziela, czyli idealnie ostatni film w ostatni dzień roku 2023. A więc pierwsze, co chciałem sobie omówić, to omówimy sobie cały rok, a później go tak z głębsza podsumowujemy, czyli ile wyświetleń zrobiliśmy w tym roku, ile subskrypcji i ogólnie najpopularniejsze filmy w tym roku. Więc pierwszym aspektem, który chciałbym omówić, to jest powrót na kanał. Dokładnie rok temu dodałem swój pierwszy film na kanał. Dokładnie film pojawił się 7 stycznia z moją nową kolonią Messor Barbarus i przeprowadzką ich do gniazda z areną. Jak możecie wiedzieć, był to błąd wsadzając je do gniazda. Możecie w sumie oglądać te wszystkie filmy od nowa, jak chcecie, i sobie poprzypominać. Przechodząc dalej, brakiem następnych filmów i nie mając pomysłu na następne filmy i też w sumie przez to, że moja główna kolonia, nic u niej się pogarszało, więc nie miałem co nagrywać tam, to drugi filmik pojawił się prawie pół roku później, 14 maja 2023, w aktualizacji mojej dotychczasowej jedynej kolonii na mojej hodowli, czyli Messor Barbarus. Wtedy to już aktualizacja była taka smutna, bo praktycznie kolonia pomniejszyła się o połowę. Był to film właśnie ukazujący mój błąd, tak jak mówiłem, który popełniłem 6 miesięcy wcześniej, gdyż kolonia miała 15 robotnic, a spadła do 6 robotnic. I właśnie od tego filmu rozpoczął się okres regularnych filmów na moim kanale, które pojawiały się one wtedy co 2 tygodnie. Więc od 14 maja wróciły pomysły na filmik i co 2 tygodnie były dodawane filmy na kanał. Drugi rozdział, czyli kupno kolejnej kolonii. W następnym filmie mieliśmy zaszczyt poznać moją nową kolonię Camponotus nicobarensis. Był to również feeding tych dwóch kolonii. Trochę nieudany, bo żadna kolonia nie rzuciła się jakoś strasznie na pokarm. No z tego co pamiętam, właśnie to był taki średni filmik, bo dałem im jedzenie i zakończyłem filmik, więc takie średnie było. Ale to było głównie też przez to, że chciałem wam pokazać moją nową kolonię Camponotus nicobarensis. Była dotychczas na tamten moment moją największą kolonią, gdyż no Messor Barbarus dopiero się rozrastały. Kolejny rozdział, czyli rozdział trzeci, kolejne nowe kolonie na hodowli. Następne trzy filmy na kanale to naprawdę fajne filmy, gdyż te trzy filmy to filmy z trzema nowymi koloniami. Najpierw została przedstawiona królowa Camponotus fendshenkoi dnia 11 czerwca i od tego filmu zacząłem regularnie tworzyć shortsy do filmów. Camponotus fendshenkoi to bardzo ładne mrówki, królowa ma żółty odwłok, a resztę ciała ma koloru czarnego, a robotnice zaś są całe żółte. To też dzięki temu decydowałem się na tą kolonię. Następny film to przedstawienie królowej Manica Rubida, która została złapana przez mojego kolegę, którego z tego miejsca pozdrawiam. Film pojawił się 25 5 czerwca. Bardzo zależało mi, żeby mieć właśnie kolonię Manica rubida, gdyż są to wyjątkowe mrówki ze względu na to, że mają żądło i tym żądłem naprawdę fajnie atakują pożywienie. Trzecim filmem z nowych kolonii była kolonia Camponotus herculeanus. Początkowo myślałem, że jest to Camponotus ligniperda, czyli największa mrówka w Europie, lecz gdy robiłem research do odcinka, to zauważyłem, że jest to Camponotus herculeanus, z której się i tak bardzo cieszyłem, mimo tego, że to nie była właśnie Camponotus ligniperda, na której mi bardzo też zależało. Podoba mi się właśnie bardzo ta Camponotus herculeanus, ponieważ podoba mi się ich masywność i te powolne ruchy ich takie ociężałe właśnie przez to, że są aż takie duże. Oraz ich piękne i równie potężne robotnice. Był to filmik, który osiągnął bardzo dużo wyświetleń, do tamtego czasu najwięcej na kanale. Aktualnie jest to jeden z najpopularniejszych filmów na kanale, możliwe, że ma top 3. Również Shorts zrobił bardzo dużą popularność na kanale. Na ten moment ma aż 304 wyświetlenia, czyli rekordowe wyświetlenia na shortsach. Film z właśnie tej kolonii pojawił się 9 lipca. I czwarty rozdział, nazwałem go Nadszedł czas na aktualizację. No i po 1-2 miesiącach przerwy od Camponotus fendshenkoi, Camponotus nicobarensis oraz Messor barbarus nadszedł czas na aktualizację tych kolonii. Pierwszy film aktualizacją powstał 23 lipca z kolonią Camponotus fendshenkoi. Tak jak mówiłem wcześniej, zdecydowałem się na tą kolonię ze względu na ich wygląd i po miesiącu można było zobaczyć 4 żółte robotnice. Kolejny film powstał z Camponotus nicobarensis, której doczepiłem im arenę, gdyż probówce ciężko je było karmić. Film powstał 6 sierpnia i od tamtego momentu filmy pojawiały się co tydzień na moim kanale. Czyli teraz już nie co 2 tygodnie, tylko co tydzień. Oczywiście z małymi wyjątkami to było, ale ważne, że zmieniłem tą regularność na co tydzień te filmy i macie po prostu więcej filmów w miesiącu. Następny film z aktualizacji powstał z moją najstarszą kolonią, czyli Mesorami. Powstał dokładnie 13 sierpnia. Jest to film, w którym zmiana ilości robotnic była dość duża, bo liczba robotnic z 6 zmieniła się na około lub ponad 20 robotnic. I w tym filmie mogliśmy zobaczyć pierwszą wyższą kastę robotnic i potężny pakiet jaj. Tą kastą właśnie była Media, z której się bardzo cieszyłem, bo już od tamtego momentu wiedziałem, że ta kolonia ma bardzo duży potencjał i zresztą zobaczyliście to tydzień temu w filmie. Następny rozdział, rozdział piąty, pierwszy porządniejszy feeding kolonii. Więc tak jak wam mówiłem, pierwszy feeding, który był na kanale, był no nieudany, powiedzmy sobie szczerze. Więc w następnym filmie mogliśmy zobaczyć feeding dwóch największych kolonii, czyli Messor barbarus i Camponotus nicobarensis. Był to dobry film z karmienia, gdyż kolonie energicznie podchodziły do jedzenia i był to naprawdę ciekawy film. Film został dodany 20 sierpnia. Następny rozdział, czyli kolejne nowe kolonie. Okres rójkowy na tamten moment się jeszcze nie skończył, więc kolejne nowe kolonie na hodowli. Kolejną kolonią do przedstawienia była kolonia Pheidole pallidula, czyli najmniejsze mrówki na mojej hodowli. Oczywiście nie złapane przeze mnie, lecz zostały kupione. Film został dodany 27 sierpnia i stan kolonii na ten dzień wyniósł około 20 robotnic. Kolejnymi koloniami, które trafiły do mnie, to królowe Lasius niger oraz Lasius flavus. Obie te królowe Podczas rójki. Podczas rójki złapałem 80 królowych Lasius flavus, gdyż są to najbardziej pospolite mrówki w Polsce, zaraz po Lasius niger, lecz Lasius niger nie łapałem zbyt dużo, złapałem 3 królowe i jedna właśnie poszła na konkurs, który zaraz sobie omówimy. Film z Lasius niger został dodany 3 września, a film z Lasius flavus 10 września. No i następny rozdział, pierwszy konkurs na kanale. Dnia 24 września dodałem film z ogłoszeniami konkursu na kolonię Lasius niger. Film na ten moment jest jednym z najpopularniejszych filmów na moim kanale, osiągając prawie 100 wyświetleń. W konkursie była do wygrania moja, tak jak mówiłem wcześniej, kolonia Lasius niger, która właśnie wypuściła wtedy robotnicę, miała około 10-15 robotnic, jakoś tak, może trochę mniej, ale około 10 robotnic chyba tam było. I z tego miejsca chciałbym właśnie pozdrowić zwycięzcę konkursu i możesz napisać, jak tam kolonia u Ciebie żyje, ile aktualnie robotnic masz. Październikowe aktualizacje oraz wyniki konkursu. Pierwszy film w październiku wypadł dokładnie w pierwszy dzień tego miesiąca i była to aktualizacja Maniki Rubidy. Ostatni film z tą kolonią wleciał 25 czerwca, czyli 3,5 miesiąca czekałem na pierwszą robotnicę u kolonii Manica Rubida. Kolejna aktualizacja to aktualizacja kolonii Lasius niger. Film został dodany 8 października. Tutaj nie musiałem długo czekać na pierwsze robotnice, bo pojawiły się one w przeciągu 2 miesięcy. Dzięki czemu, dzięki dużemu pakietowi poczwarek, jaki królowa wtedy wypuściła, miałem aż 10 robotnic na starcie. Aktualnie mam ich może około 15-20. 22 października pojawił się film z ogłoszeniem wyników konkursu na kolonię Lasius niger i tak jak mówiłem, z tego miejsca bardzo gorąco pozdrawiam wygranego i napisz koniecznie, jak tam u Ciebie kolonia żyje i ile masz robotnic. I jak była aktualizacja Lasius niger, to nie może zabraknąć aktualizacji Lasius flavus, która pojawiła się 29 października. Lasius flavus również zaczęły z grubej rury i dzięki temu, że królowa wypuściła dużo potomstwa, to na starcie miałem dużo pięknych żółtych robotnic. Około było ich 10, teraz jest około 20 robotnic właśnie tego gatunku. Więc dziewiąty rozdział nazwałem Podpięcie areny dla Lasius niger, którą możecie w sumie pamiętać, bo to w sumie filmik był prawie miesiąc temu, półtora miesiąca temu dokładnie. Po 2 tygodniach 12 listopada pojawił się film z najbardziej pospolitą kolonią w Polsce, czyli Lasius niger. Podpięliśmy im arenę, ponieważ był lekki problem z karmieniem i również ze zostawianiem karaczanów blisko waty. Z tego co pamiętam, miałem właśnie bardzo duży problem, bo dałem im karaczana, a one go przyniosły blisko waty. Jak możecie widzieć, teraz mają całą, całą czarną watę oraz również miałem po prostu tam brudno i mogło tam się zagnieździć po prostu roztocza, więc po prostu zaryzykowałem i wyciągnąłem im tego karaczana, gdyż kolonia wtedy na ten moment była mała i na szczęście nic nie ucierpiało, jak wyciągałem tego karaczana. I 10. rozdział, czyli rozdział Hibernacja. 26 Listopada pojawił się film poradnikowy związany z hibernacją. Polecam ten film oglądnąć, jeśli macie jakieś wątpliwości związane z hibernacją. Włożyłem tam bardzo dużo pracy i naprawdę serdecznie polecam. Dowiecie się tam wszystkiego, mam nadzieję, że wszystkiego o hibernacji. 3 grudnia powstał film, w którym sprzątam na hodowli po całym roku oraz podpinam nową probówkę mojej drugiej kolonii Lasius niger. Kolejny film związany z hibernacją został wrzucony 10 grudnia. Jest to filmik z ogarnienia hodowli przed zimowaniem. W tym filmie zobaczyliście prawie wszystkie kolonie na kanale i w tym filmie karmiliśmy wszystkie kolonie miodem oraz odraczaliśmy im areny od probówek. Następny film, już ostatni film dodany 17 grudnia, związany z hibernacją, to film pokazujący proces hibernacji moich wszystkich kolonii i pożegnanie ich z kanałem w tym roku. Ale oczywiście możecie wiedzieć, nagrywam dużo na zapas przed zimowaniem i nagrałem filmy, że do końca stycznia i będziecie do końca stycznia, do końca może lutego mieć filmy na kanale. Ostatnia aktualizacja w tym roku. W roku 2023 zmieściła się jeszcze jedna aktualizacja, a jest to aktualizacja mojej kolonii, mojej największej i najstarszej kolonii na hodowli, czyli Messor Barbarus. W tym filmie został pokazane rozmiary kolonii oraz jej największe kasta robotnic, czyli Major. No, moja kolonia Messor Barbarus naprawdę przeszła duży progres i w sumie krętą ścieżkę, gdyż właśnie przez moje głupie błędy osoby początkującej wsadziłem je w styczniu właśnie do gniazda i pół roku tam siedziały w tym gnieździe i nie zdobywały żadnych nowych robotnic, a gdy wsadziłem je do probówki, to już po prostu ruszyły i aktualnie jest ich może o ponad 100 robotnic. Nadszedł czas na podsumowanie całego roku w liczbach. Z tego miejsca wam bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie łapki w górę, wszystkie subskrypcje, to, że komentowaliście moje filmy, jest mi niezmiernie miło. Obiecuję wam, że następny rok będzie dużo lepszy, więc po prostu wam wszystkim dziękuję, każdej osobie, która przyczyniła się właśnie do mojego takiego mini sukcesu, bo 40 subskrypcji nie spodziewałem się właśnie, że pół roku w rok tyle właśnie subskrypcji będę miał i że będę mógł kupować tyle kolonii, bo właśnie dzięki temu, że robię ten kanał, to kupiłem i złapałem tyle kolonii i teraz mogę się cieszyć razem z wami rozwijaniem tych kolonii. Więc rok 2023 kończymy z ponad 3000 wyświetleń na filmach właśnie w 2023 roku. Więc bardzo wam wszystkim dziękuję za oglądanie wszystkich tych filmów. Najpopularniejszym filmem w tym roku zostaje Jak hibernować mrówki poradnik. Ma już on, na ten moment jak to nagrywam, ma 93 wyświetlenia, ale pewnie jak ja to będę nagrywam, to będzie miał około setki lub ponad. A najpopularniejszym shortsem zostaje shorts z królową Camponotus Herculeanus, osiągając 304 wyświetlenia. I w tym roku zgromadziliśmy 40 subskrypcji, za co wam bardzo wszystkim dziękuję. I dziękuję wam również za oglądanie tego filmu i to był ostatni film w tym roku. Widzimy się już w następnym roku. Oglądajcie już za tydzień. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie kanał. Taki sam czerwony przycisk, który wyświetla wam się na ekranie, kliknij tam na dole, zostawiajcie łapki w górę, a my widzimy się już za tydzień. Do zobaczenia, cześć!